Już po raz drugi pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej zorganizowali rycerski piknik skierowany do młodzieży szkolnej pod nazwą Rycerze nie biorą. Zmiany w stosunku do ubiegłego roku były jednak znaczne i to oczywiście na plus. Po pierwsze, lokalizacja imprezy, już nie w Wapienicy, ale w prawdziwie historycznym miejscu na terenie Bielskiego Grodziska. Po drugie, tym razem młodzieży było zdecydowanie więcej i aby wszyscy mogli się pobawić, wprowadzono kilka tur czasowych, a młodzież napływała falami.
Jest to impreza mająca znaczenie profilaktyczne, czyli jest przeznaczona dla dzieci ze szkół podstawowych, gimnazjum i szkół średnich. Co chcemy nią promować? Przede wszystkim zdrowy tryb życia, a także profilaktykę uzależnień. W zeszłym roku była to impreza, którą jak gdyby chcieliśmy rozpocząć naszą w ogóle akcję i miała bardziej charakter kameralny. Natomiast zobaczyliśmy, że cieszyła się wielką popularnością, w związku z tym postanowiliśmy trochę odważnie zrobić w tym roku taką bardziej masową imprezę. 400 dzieci jest uczestnikami dzisiejszej imprezy. Mam nadzieję, że cel jest na tyle szczytny, że rozwój tej imprezy będzie powodował większą świadomość wśród dzieci i młodzieży.
Zabaw zorganizowano zdecydowanie więcej, a dzięki przenosinom na teren Grodziska każda konkurencja rycerska miała zapewniony tzw. bezpieczny obszar.
Mam nadzieję, co najważniejsze, że młodzież zobaczyła, że można zrobić coś ciekawego, coś fajnego i niekoniecznie trzeba siedzieć na murku przysłowiowym czy na schodach i wypić piwko, tylko można zrobić coś fajnego z kolegami, pobawić się. Mam nadzieję, że chwyci i będzie co roku.
Co tu się będzie działo dzisiaj?
Będzie dużo zabaw, będą walki, będą damy, będą rycerze, będą pokazy rzemiosła, czyli żeby było coś dla serca, również będzie coś dla brzucha, będzie takich trochę potraw. Mam nadzieję, że trochę w tonie średniowiecznym, mam nadzieję, że będzie ciekawe popołudnie. Generalnie nie ma jednej grupy, to są osoby zaproszone, wyselekcjonowane. Pochodzą z różnych bractw, od Chorągwi Ziemi Górnośląskiej, Chorągwi Rybnickiej, nowo powstałego Bractwa Bielskiego, Starego Bractwa Bielskiego. Generalnie to są ludzie, którzy po prostu chcą coś zrobić. I drugim elementem wybieramy takich ludzi, którzy naprawdę dobrze rekonstruują średniowiecze. Nie chcemy, żeby ktoś potem chodził i mówił, a tutaj rycerz pije z kubka, który jest plastikowy, a tutaj rycerz ma coś dziwnego przyczepionego. Wszyscy rycerze, wszystkie damy i stroje i tak dalej, które tutaj występują, są tak zrobione, że nawet historyk czy archeolog, który się przejdzie po naszych stanowiskach, stwierdzi, to jest naprawdę dobrze zrobione.